Związana z Koluszkami jestem właściwie od 55 lat. Tutaj kończyłam liceum w Koluszkach i po ukończeniu studiów w 1971 roku rozpoczęłam pracę w Koluszkach. I zamieszkaliśmy, również mieszkaliśmy w Koluszkach. Do 1974 roku pracowaliśmy w Koluszkach i mieszkaliśmy. W 1974 roku wyprowadziliśmy się do pobliskiej miejscowości, do Jeżowa, gdzie kontynuowałam pracę w przychodni w Ośrodku Zdrowia, tak to się kiedyś nazywało, w Ośrodku Zdrowia w Jeżowie przez okres 10 lat. Ale przyznam się, że ciągle nas ciągnęło do Koluszek. Kupiliśmy tutaj działkę i rozpoczęliśmy budowę domku jednorodzinnego. No i szczęśliwie się złożyło, że w 1984 roku, a więc po 10 latach naszej nieobecności w Koluszkach, powróciliśmy do Koluszek i również rozpoczęliśmy pracę. Ja rozpoczęłam pracę w Koluszkach, mąż w tym czasie pracował w Brzezinach w szpitalu. No i właściwie cały nasz pobyt, no byliśmy związani, jesteśmy nadal związani, byliśmy, jesteśmy nadal związani z Koluszkami. Tutaj nasze dzieci skończyły szkołę podstawową, skończyły szkołę, no właściwie syn średnią, drugi syn, no, ale to nieistotne, drugi syn w Łodzi kończył, ale cały czas mieszkaliśmy w Koluszkach. W 1999 roku powołaliśmy nasz niepubliczny ZOS, to znaczy rozpoczęliśmy działalność w naszym już własnym niepublicznym zakładzie opieki zdrowotnej. I powolutku rozbudowywaliśmy nasz budynek niepublicznego zakładu. No, rozpoczynaliśmy od małej parterowej przychodni. W tej chwili już dysponujemy budynkiem dwupiętrowym z dużą ilością gabinetów, z rozwiniętą specjalistyką, radiologią. Myślę, że no właściwie cały czas jesteśmy związani z Koluszkami, mimo że już nie mieszkamy w Koluszkach, mieszkamy w pobliskiej miejscowości w Mikołajowie, ale nadal pracujemy i związani jesteśmy właściwie sercem z Koluszkami.
A czy pamięta Pani jakieś wydarzenie takie istotne dla Państwa, dla Państwa rodziny, no w jakiś sposób szczególne, które wiąże się właśnie z Koluszkami, jakieś takie ciepłe, dobre emocje wywołuje? Coś takiego.
To znaczy myślę, że my cały czas jesteśmy jakoś tak związani z Koluszkami, śledzimy, patrzymy, jest nam miło, jak się pięknie rozwijają Koluszki. No jesteśmy tak, ja bym powiedziała, że wręcz wrośnięci w tę atmosferę Koluszek. No nie wyobrażam sobie, mimo że mieszkamy już gdzie indziej, ale nie, no, sercem i praktycznie no, cały czas jesteśmy przywiązani do Koluszek. Nasza firma już obchodziła dwudziestolecie, już mieliśmy dwudziestolecie firmy. Było nam też bardzo miło, bo usłyszeliśmy dużo ciepłych słów od władz Koluszek, od władz właściwie wojewódzkich. To takie miłe, takie budujące, miłe. No i cóż, no ciągniemy dalej tą firmę. Mimo że już ja i mąż jesteśmy na wieku emerytalnym, ale firmę przejął syn, synowa i no my im dzielnie też staramy się pomagać.